Witajcie na kanale Nasz Ogródek. Cześć.
Cześć! Dzisiaj postanowiliśmy Wam pokazać, jak się mają nasze.
Cynie.
Był filmik, kiedy sadziliśmy młodą sadę.
Rozsadę.
Był też post na naszej facebookowej stronie, kiedy pierwsze z naszych cyni zaczęły kwitnąć.
Oto i one.
Tak, oto i one. Na pierwszym planie mamy cynie karłowe, tumbeliny, pięknie się rozkrzewiły. A na drugim planie, na drugim planie cynie daliowe.
Nasze cynie daliowe różowe.
Są zdecydowanie wyższe niż karłowe. Cynie daliowe różowe, które widzicie tutaj pięknie nam wyrosły, mogą osiągnąć nawet osiemdziesiąt centymetrów wysokości. Natomiast karłowe tumbeliny mogą mieć co najwyżej dwadzieścia centymetrów. Nasze cynie daliowe, zarówno te wysokie różowe, jak i niskie tumbeliny, różnią się od siebie trochę, jak widzicie. Tu mamy proste, wysokie, nie za bardzo rozkrzewione, a tumbeliny krzewią się na potęgę. Nasze cynie, pomimo tego, że pochodzą z Meksyku, no wymagają jednak tego podlewania w okresach suszy. Ostatnio mamy wyjątkowo upalnie, więc staram się je co wieczór podlać. No i dodatkowo, żeby przedłużyć ich kwitnienie, trzeba no, od czasu do czasu pozasilać. Widzicie, jakie piękne są te karłowe? Piękne. Nie mamy ich w naszym ogródku dużo, ale za to swoją urodą naprawdę imponują. O, widzicie te żółte? A to piękna żółta, bardzo ładnie rozkrzewiona, śliczna. Głównym zabiegiem pielęgnacyjnym przy cyniach jest usuwanie przekwitających kwiatostanów, jak to u większości roślin kwitnących, żeby przedłużyć ich dekoracyjność. A tutaj mamy niespodziankę od producenta. Widzicie tą jasno-różową cynię? Zupełnie inny kształt kwiatostanów niż te. Na opakowaniu były te, a to jest ekstra niespodzianka. Równie piękna, świetnie się komponuje.
Cynie polecamy nasz ogródek.
Polecamy nasz ogródek. Jeśli podobał Wam się filmik, subskrybujcie nasz kanał i dajcie łapkę w górę.